tvpodkarpacie.pl.
Drodzy parafianie, drodzy sanoczanie, drodzy goście, czas Bożego Narodzenia to czas spotkania się z wielką miłością Pana Boga względem człowieka. Bóg posyła swojego Syna, daje nam Jezusa Chrystusa, który przychodząc na świat wyzwala nas, obdarza pokojem i zapewnieniem wiecznego zbawienia. Dlatego też w imieniu własnym oraz naszej franciszkańskiej wspólnoty z opłatkiem w ręku stając przed Państwem życzę zdrowych, spokojnych, radosnych, błogosławionych świąt. Niech działająca łaska Boża napełnia nasze serca, uzdalnia nas do czynienia dobra. Niech nowy rok, który będziemy już wkrótce otwierali, będzie czasem szczególnej Bożej opieki i troski. Życzę wszelkiego dobra, szczęśliwego nowego roku i radosnych świąt Bożego Narodzenia.
tvpodkarpacie.pl.